Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj znowu zajmiemy się maturami i będzie to najnowsza matura, czyli matura rozszerzona z angielskiego z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego i zajmiemy się trzema gramatycznymi zadaniami dzisiaj. Zadanie siódme, ósme i dziewiąte. Crows can clean up our streets. About four point five trillion cigarette filters are dropped on the world's streets each year. But one startup company called Crowded Cities is working on training crows uh, to and pick up cigarette butts. Uh, dwie rzeczy. Po pierwsze, wiem, że tutaj troszeczkę sobie zakryłam końcówkę y, tej linijki. I am so sorry, mam nadzieję, że to nie przeszkadza. Po drugie, mamy tutaj dwa słówka. Jedno to jest crow i ono je się czyta przez dźwięk O po brytyjsku, a O po amerykańsku, czyli crow albo crow. A tutaj mamy crowded, które się czyta przez dźwięk dyftong au i mamy crowded. Myślę, że to jest, to jest gra na tych słowach crow i crows, ale tutaj wiem, że mi się już pomyliło. <laughs> Cities is working on training crows to and pick up cigarette butts. Druga sprawa, to tutaj mamy śmieszne słówko. Zawsze mnie to śmieszy. Cigarette butts to są właśnie te dupki z y, papierosów, te mm, filtry, które zostają po prostu po wypaleniu papierosów, zostają, zostają rzucane na ziemię. Um, no i tak, ta firma is working on training crows to remain, recognize, realize i relieve. Remain to pozostać, recognize to jest rozpoznać, realize to zdać sobie sprawę, między innymi, i relieve to poczuć ulgę. Aha, i crows to są wrony, czyli to są ptaki, więc po pierwsze trenują krowy, y, krowy, yy, wrony, żeby na pewno nie realize, bo one nie mogą zdać sobie sprawy z niczego i na pewno nie relieve, bo też nie mogą poczuć ulgi. Tak myślę. Więc e, jak mają coś zrobić i podnieść te filtry z y, papierosów, no to myślę, że nie pozostać, tylko recognize, czyli rozpoznać i podnieść filtry papierosów. Crows are among the most intelligent members of the animal kingdom, and the idea of training them to pick up litter is not as crazy as it may sound. To jest bardzo fajna fraza, is not as as it may sound. I w tym wypadku mamy tu przy, yy, przymiotnik crazy. Nie jest tak szalone, jakby się wydawało, jak brzmi. To mamy tak, dwójka. Despite, though, therefore, because. Despite to pomimo.
Pomimo czegoś, despite something, pomimo pomysłu mogło być, though, to będzie ale, therefore stąd i because, ponieważ. Tutaj co nam tu mówi? Wrony są jedne z najinteligentniejszych i the idea of training them, i dlatego pomysł trenowania ich nie wydaje się taki, nie, nie musi się wydawać taki crazy, więc dlatego znaczy therefore, stąd. Dlatego, że one są, stąd, że one są jedne z najinteligentniejszych, ten pomysł się nie wydaje taki zły. According to studies, they already use certain tools to in their own habitats. What's more, they respond well to reward system and are likely skillful, gifted, capable of. No to jedyne, co łączy się z naszym of, to jest capable. Are capable of learning from one another. Um, tutaj mamy capable of, czyli są, jest możliwe, mogą, są w stanie. O, tego mi brakowało słówka. Być w stanie. Uh, are likely to, by się to łączyło z to, be likely to do something, raczej coś zrobić w przyszłości, mm, coś zrobić. Be skillful, skillful po prostu, to jest być utalentowanym, mieć, nie utalentowanym, mieć takie umiejętności i be gifted to jest, są podaro, jakby you are gifted to znaczy to samo co you are talented, masz jakiś talent, utalentowany. Ale nic z tych rzeczy oprócz capable nie łączy się z of. The founders of Crowded Cities got the idea to use crows for their projects when they some information about the man named Joshua Klein. They came up, come about, come across i come round. Tu są phrasale. Ja Wam napiszę je tutaj na dole. Come up with an idea. To się często wiąże z idea. To znaczy wpaść na pomysł. Ale tutaj mamy some information. Nie mamy tego with, więc to na pewno nie będzie to. Come about to znaczy powstać. I też można to powiedzieć o pomyśle, czyli the idea came about. Ale mm, to jest intransitive, czyli tam nie trzeba pod, dopełnienia dodatkowo. A tutaj mamy, nie można powiedzieć come about something. Something came about. Można tak powiedzieć, ale nie come about something. To nie ma sensu. A tutaj mamy ten, to dopełnienie, więc to też gramatycznie nam nie siada. Come across something to jest napotkać coś. Come across some information i to będzie nasza odpowiedź. Czyli mm, napotkali gdzieś albo spotkali jakąś informację, przeczytali o czymś, to tak można tłumaczyć na różne sposoby po, angiel- po polsku. I come round to ma kilka znaczeń. Napiszę tylko jedno. Come round to the idea, Znaczy przekonać się do jakiegoś pomysłu. Ale come round to też można, y, może znaczyć ocknąć się. Oni nie przekonali się do pomysłu, tylko oni spotkali jakieś informacje, nie przekonali się do jakiejś informacji, tylko spotkali jakieś informacje, napotkali jakieś informacje o facecie, o Joshule, who teaches crows to collect coins. Collect to zbierać, to jest bardzo fajne słówko, to nie jest takie tylko zbieranie, kolekcjonowanie, ale też zbieranie z podłogi, zbieranie naczyń do, do, ze zmywarki to będzie też collect. An important step in the crows' training is to teach them to drop the cigarette filters into special machines called crow bars. Uh, if an item dropped into a crowbar is identified by the machine as a cigarette butt, it releases a piece of food for the crows as a reward. This is done, is doing, used to do, has been doing, in order. No oczywiście, że tutaj nie mamy, nie mamy strony czynnej, tylko bierną, więc jedyna strona bierna to jest nasza A. To jest robione, żeby. In order to to znaczy żeby. Żeby encourage, encourage też jest fajne słówko, zachęcić i discourage, zniechęcić. Żeby zachęcić uh, to the crows to return with more cigarette butts. If this scheme proves to be successful, scheme to jest plan. Jeśli macie problem z synonimem na plan, to może to być scheme. Proves to be successful, to też jest fajne stwierdzenie, że zamiast is will be successful, to prove to be successful. Cigarette butts will be easily removed from the streets. It must be pointed out, point out to emphasized, czyli wyszczególnione, zwrócone uwagę na, trzeba zwrócić uwagę na coś, it must be pointed out, that cigarette butts pose a threat to the environment as they non-degradable. Pose a threat, stanowić niebezpieczeństwo. They find their way from streets to drains. Drain to są ścieki. To rivers and to seas. And eventually, initially, hardly, extremely. Eventually to jest false friend. Pamiętajcie, że eventually to znaczy to samo co finally, czyli nareszcie, wreszcie, końcowo. Finally. Initially to z początku od initiate, initiative. Takie trochę first, firstly. Hardly to prawie nie. I hardly, pamiętajcie, ma w sobie to nie. Ono ma w sobie zaprzeczenie. I extremely, no, ekstremalnie. Czyli myślę, że tu chodzi o, o końcowo, czyli one lądują na ulicach, ściekach, później do rzek, a później na samym końcu eventually, finally to seas, oceans and beaches. Not only are they uh, unsightly, Unsightly to są, to znaczy szpetny albo brzydki. Bardzo fajne słówko. But they're also toxic to certain marine animals. That's it. I mamy tutaj zadanko ósme, w którym musimy, jest word formation, to jest jedno z moich ulubionych zadań, bo musimy po prostu pozmieniać jedno słówko i zamienić je na słówko pasujące. Moose must stop licking cars. Jakie śmieszne, śmieszny tytuł. Moose to jest łoś. Jak mamy tutaj też łosia, to już wiemy, o czym będzie mowa. There are plenty of amusing road signs around the world. Amusing to jest bardzo często mylone słówko, zapominane. Amusing to jest śmieszny, zabawny. Road sign to jest oczywiście y, znak drogowy. This winter, pictures of an official road sign from a Canadian national park were hmm, shared. No to mamy were shared, to jest przymiotnik, były, znaczy to jest ogólnie rzeczownik w, w stronie biernej, więc możemy tutaj tylko dać adverb, czyli adverb odpowiada, odpowiada na pytanie jak. Z szerokiego zrobimy szeroko publikowane albo udostępniane, czyli musimy tu wpisać widely. Widely shared on social media. The sign warned uh, drivers not to let moose lick their cars. Moose, large deer living in North America, are a frequent sight in Canada. To też sobie zapamiętajcie, frequent sight, często widoczne, and their, i tu musimy their something, tak? Jeśli tu mamy something, to znaczy, że wiemy, że musimy dodać czasow- rzeczownik, co ja gadam, i od addict to jest samo w sobie rzeczownik, czyli ten osoba uzależniona to an addict, ale tu mamy zrobić inny rzeczownik i jedyna możliwość to jest addiction. And their addiction to salt is well known. During the winter months, road maintenance services use salt to to i tutaj musimy mieć czasownik, no i chciałoby się powiedzieć to make sure, czyli upewnić się, ale musimy tu jedno słowo wpisać i poza tym nie możemy użyć tego sure tak, jak jest, więc y, jedyny czasownik, który możemy tu wpisać, to jest ensure, ensure dosłownie, czyli upewnić, y, zapewnić, nie, nie upewnić, tylko zapewnić driver's safety i ensure safety to jest taka fraza, taka kolokacja też. Uh, and to melt snow and ice on the slippery roads. It is not, not uncommon to see moose licking salt off the roads, but now it seems that moose have developed a something. I znowu, jedyny rzeczownik, który możemy tu wpisać, to jest preference. I to jest bardzo fajna fraza, to develop a preference, czyli rozwinąć um, takie Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, ale po prostu zacząć coś preferować, zacząć coś lubić. For licking cars which have been splashed with road salt. Recently, the moose have decided that the salt found on vehicles is particularly delicious. Ve- vehicle to jest oczywiście pojazd, jakikolwiek, but if you let moose lick the salt on your car, it, the animals may lose their natural fears of cars, which could lead to serious accidents. And that's it. Myślę, że to było bardzo przyjemne, bardzo łatwe zadanie. To ensure, to przyznam, że tutaj niektórzy mogliby nie wiedzieć na poziomie B dwa. Ale w ogóle tekst bardzo śmieszny, przyjemny taki. I w zadaniu dziewiątym musimy napisać maksymalnie cztery wyrazy, wliczając wyrazy podane w odpowiedniej formie i nie zmieniamy kolejności wyrazów, czyli last year Jack be involved, organized a campaign to protect penguins, so we want to nominate him for an award for his efforts. Last year Jack, no i teraz tutaj musimy zrobić stronę bierną. Z racji tego, że jest last year, czyli w stronie biernej dodajemy to be, to to be musi być odmienione, żeby pasowało do last year i odmienione, żeby pasowało do Jacka, czyli jedyna opcja to jest was, was. No i tutaj główny czasownik zmienia nam się na trzecią formę bądź ed, w tym wypadku ed, bo nie ma trzeciej formy innej. Was involved. I teraz nie ma do tego... Yy, aha, bo tu mamy cztery wyrazy, dobra, bo chciałam powiedzieć, że nie mam jeszcze odpowiedzi oficjalnych i ja mam w sumie dwa pomysły na, na rozwiązanie, wplecenie tego organize, ale mamy cztery wyrazy, więc w sumie jedna propozycja moja odpada, ale też Wam ją podam na wszelki wypadek. I be involved in something, in i teraz something, żeby zmienić to organize na rzeczownik, to dodajemy często ing i to jest taki rzeczownik odczasownikowy, czyli in organizing a campaign to protect penguins, so we want to nominate him. Tak, last year Jack was involved in organizing. Moim drugą pomysłem było was involved the organization of, ale no jak wiadomo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć słów to za dużo, więc um, to nie jest to, ale jakby gramatycznie też jest to poprawne, tylko to, to zadanie na pewno nie będzie oczekiwało tej odpowiedzi. He got soaked in the rain. He should hmm, take umbrella before he set off. No i tutaj mamy should czasownik i po should oczywiście wszyscy wiemy, że jest take, prawda? Bo jest po should, jest bezokolicznik, bardzo dużo uczniów też zmienia i mówi should to do something. Nie można, jest should do something, ale soak, got soaked, ed, mamy tu czas przeszły. Before he set off, też mamy tu czas przeszły. Skąd wiem? No bo normalnie w czasie teraźniejszym by było sets, a set jest set, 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 ma trzy formy. Więc tu nie może być tego take oczywiście, bo musimy tu zasugerować, że on powinien był wziąć ten parasol, a nie powinien wziąć teraz. Więc sugerując czas przeszły w modalach jest tylko jedna opcja, dodanie have Jeśli chcemy zasugerować gdzieś czas, czas przeszły, a gramatycznie tam musi być bezokolicznik, to właśnie dodajemy have i trzecią formę, czyli have, trzecia forma to jest taken i później mamy rzeczownik, czyli musimy dodać an, an umbrella, bo a, a jest samogłoską. Dlatego musimy tu dać an, a nie e. An umbrella. Before he set off. That's it. Easy. Tylko pamiętajcie, że to should w czasie przeszłym jest should have. Should have taken an umbrella before he set off. Trzeci przykład y, z zadania dziewiątego. Nobody managed find easy solution than Susan, so we used her idea. I tutaj jest typowy verb pattern, czyli to, jak czasowniki zachowują się w zdaniu. Pierwszy czasownik odpowiada i osobie, i czasowi, czyli mamy tu odmienione do ed. Drugi czasownik będzie królowany, nie, pierwszy czasownik też króluje drugiemu czasownikowi. I manage wymaga od drugiego czasownika, żeby ten miał formę manage to do. Czyli tu musimy dodać manage to find i bezokolicznik. I teraz mamy rzeczownik, czyli przed rzeczownikami musi coś być zwykle po angielsku. Jaki rzeczownik? <laughs> tu, tu mamy przymiotnik, a tu rzeczownik, więc przed tym rzeczownikiem musi coś być. A solution by było, ale z racji tego, że jeszcze musimy easy dodać, to mamy an easy, bo znowu to jest samogłoska. E, I, to by było ciężko powiedzieć e easy, e easy. Byśmy musieli tutaj zrobić taki stop w krtani, dlatego yy, naturalniej wszyscy mówią an easy i wtedy ładnie się to łączy. An easy solution, czyli nobody managed to find an easy solution than Susan. An easy, oh yeah, co ja napisałam? Than jest jeszcze, czyli tak, musi być an, ale than wymaga, co ja gadałam w ogóle? An wymaga stopniowania przymiotnika, czyli nasz przymiotnik musi być w stopniu drugim, bo than zawsze ma drugi przymiotnik, czyli i easier. I dlatego trzeba zawsze przeczytać, nawet jak coś napiszecie, każdemu się to zdarza, nieważne na jakim poziomie jesteście, trzeba zawsze przeczytać to zdanie w całości, żeby zobaczyć, czy na pewno nie zrobiliście żadnego błędu. An easier solution than Susan. Ja bym dała to Susan's, czyli, bo ta solution była jej, a nie, że Susan była solution, ale dobra, już dajmy, dajmy sobie znać. Dlatego chyba nie, nie strzeliłam tego na początku. Than jej solution, than, than the one that Susan came up with powinno być. So we used her idea, a nie to find an easier solution than Susan. Nobody than Susan, yeah. Okej, też może być, dobra, never mind. She wanted to take the lift, lift to winda po brytyjsku, elevator to po amerykańsku, but it be order that day, so she had to use the stairs. Tu ważne, żeby zwrócić uwagę na to, że tu jest wszędzie czas przeszły, czyli she wanted to take the lift, but it. I tutaj mamy, tu nam sprawdzają, czy znamy taką frazę jak be out of order, czyli nie działać. It was out of order, bo ponieważ tutaj mamy czas przeszły cały czas. It was out of order.
That day. So she had to take the to use the stairs. Można też powiedzieć to take the stairs. And that's it. No, yy, przyznam, yy, że nie było to takie trudne, chociaż właśnie miałam yy, kilka komentarzy. Pisaliście mi, że ta matura była trudna, ale nie wiem, jak wcześniejsze zadania, bo nie sprawdzałam ich. Yy, z tej gramatyki to myślę, że to out of order, jeśli nie znacie, to nie będziecie znać. E, poprzednie tam było to ensure something, e, to też może być takie tricky, ale overall it was quite doable. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli jesteście zainteresowani innymi filmami tłumaczącymi matury i zagadnienia z matur, zapraszam Was do, do opisu. Tam jest link do playlisty z wszystkimi maturami i rozszerzonymi, i podstawowymi, i pisaniem, i różnymi innymi rzeczami o angielskim. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie maturalnym. Trzymajcie się ciepło. Cześć!